Ostatnio mówiliśmy sobie o tym, że Take-Two, czyli wydawcy serii Grand Theft Auto, usunęli kolejne fanowskie modyfikacje. Dzisiaj powiemy sobie o oficjalnym stanowisku szefa Take-Two na ten temat, ponieważ wyraził on swoje zdanie. Prócz tego o tym, na ile maksymalnie lat w przód można wykupić PS Plusa, kolejnej spekulacji i ciekawej teorii na temat GTA 6 oraz o nowej, mało znanej grze, o której warto byśmy sobie trochę powiedzieli. Jeszcze zanim zaczniemy, mamy dla was małe ogłoszenie. Mianowicie wraz z Diablo Chairs robimy drugi już konkurs, w którym do wygrania będzie fotel gamingowy Diablo Chairs X1 za pierwsze miejsce, a za drugie LEDowa podkładka, smyczka, opaska i nawet, uwaga, długopis. Diablo Chairs, jakby ktoś nie wiedział, to producent najlepszych foteli gamingowych i w sumie nie tylko, bo w ofercie znajdziecie również biurka, krzesła ergonomiczne czy inne gadżety. Ostatnio pojawiły się też dwa nowe fotele, Aqua Blue i Candy Rose, które mają bardzo ciekawą, ale też zarazem nietypową kolorystykę, więc jak chcecie sobie taki fotelik sprawić, to linki macie w opisie, ale dobra, co trzeba zrobić, by w naszym konkursie wziąć udział? Mianowicie zasubskrybować kanał LootBox, zaobserwować profil Diablo Chairs na Instagramie oraz co najważniejsze, wbić na naszego Discorda i na kanale Diablo Konkurs przesłać fanart, który związany będzie z waszą ulubioną grą. Może to być animacja, rysunek, humorystyczny gif, a nawet jakiś montaż wideo, na co tylko macie żywnie ochotę, byleby dotyczyło to waszej ulubionej gry. Konkurs trwa do 24 sierpnia, więc macie czas, by działać. Wyniki zostaną ogłoszone kilka dni po jego zakończeniu. To tyle ze wstępu, zaczynajmy odcinek. Tak jak mówiłem, ostatnio gadaliśmy sobie o tym, co Take-Two robi z twórcami modów, a dokładniej z samymi modyfikacjami. Wydawcy znanej już na całym świecie marki postanowili po cichu usuwać kolejne modyfikacje do starszych odsłon serii, takich jak Vice City czy San Andreas. Z sieci zniknęło GTA Underground, które łączyło mapy z kilku produkcji Rockstara. Oberwało się też innym modom, więc jak chcecie posłuchać o tym troszeczkę więcej, to link macie w karcie. Społeczność za bardzo nie wiedziała, o co chodzi, bo przecież takie mody nie naruszają w żaden sposób praw autorskich. Jedynym rozsądnym wytłumaczeniem było to, że może Rockstar czy takie Take-Two szykują w najbliższym czasie jakiś remaster lub remake San Andreasa czy Vice City. Ostatnio otrzymaliśmy oficjalne stanowisko Take-Two w tej sprawie. Do głosu doszedł CEO firmy, czyli Strauss Zelnick, który szczerze powiedział, że firma wykazuje wyjątkową elastyczność w tym temacie i nie ma problemu ze zniszczeniem projektu, który w jakiś sposób zagraża ekonomii lub wykazuje złe zachowanie. Szczera odpowiedź, trzeba przyznać, ale niestety szef nie wytłumaczył, w jaki sposób fanowski mod zagraża ekonomii. Dziwne, dziwne, według mnie jak się moderowi usuwa jego dziecko, to powinno się przynajmniej podać dokładny powód. Rozumiem jeszcze, gdyby ta modyfikacje przekraczały jakieś granice, jak na przykład ten mod z Keanu Reevesem do Cyberpunka. Szkoda, że fani serii GTA nie mają tak spokojnego żywota jak Gotikowcy czy Skyrimowcy. Tamto mody trzymają gry przy życiu i pewnie deweloperzy są wdzięczni fanom, że ich gry ulepszają, czy na ich podstawie robią zupełnie nowe przygody. Jak jeszcze jesteśmy przy GTA, to warto sobie powiedzieć o kolejnym dużym osiągnięciu Grand Theft Auto 5. Wydawcy pochwalili się, że przez ostatni kwartał sprzedaż gry wzrosła o aż 5 milionów sztuk i w sumie od premiery gry sprzedało się 150 milionów egzemplarzy. Warto powiedzieć, że niedługo, bo w listopadzie pojawi się next-genowe wydanie, a co za tym idzie, Rockstar Games i Take-Two po raz kolejny sprzedadzą tę samą grę. Sony od dawna szczyci się swoim abonamentem PS Plus, w którym co miesiąc otrzymujemy dwie lub trzy darmowe gry. Raz są w zestawie lepsze tytuły, a raz gorsze, ale to nie zmienia faktu, że usługa jest całkiem niezła. Cena też jakoś nie przytłacza, bo bardzo często wyhaczyć można promocję na roczny abonament. Na Reddicie pojawił się ciekawy eksperyment, w którym gracz sprawdził, na jak długo do przodu można kupić usługę PlayStation Plus. Jak się finalnie okazało, jest limit, moi drodzy. Maksymalnie kupimy PS Plusa tylko albo aż 15 lat do przodu. Kosztowałoby to wtedy aż $900, czyli prawie 3500 zł. A to trochę dużo. Achilles Legends Untold. Oto ta nowa gra, o której wam mówiłem we wstępie. Co ciekawe, tworzy ją toruńskie studio Dark Point Games i kilka dni temu pojawił się pierwszy trailer produkcji. Jak mówi sam tytuł, wcielamy się w Achillesa, czyli greckiego herosa, którego zabić można było jedynie w stopę. Wyruszamy więc na przygodę przez mitologię grecką i zmierzymy się z wieloma bogami czy fantastycznymi istotami. Głównym naszym celem jest zabicie syna Aresa, czyli tamtejszego boga wojny. Okej, tyle z tła fabularnego, przejdźmy sobie teraz do gameplayu, ponieważ ten łączy ze sobą trochę Souls-like'a oraz hack and slasha rodem z Diablo. Kamera izometryczna, sporo przeciwników, masa walki, no i umiejętności, które w niej będziemy musieli wykorzystywać. Bardzo dobre wrażenie robią tutaj przeciwnicy, którzy nawzajem sobie pomagają, tworząc unikatowe wspólne ataki. System ten zwie się Gaia i odpowiada za grupowe zachowanie przeciwników. Jeśli został on zrobiony dobrze, to na nudę nie będzie można tutaj w tej gierce narzekać. Achilles Legends Untold oferuje innowacyjny system Gaia odpowiedzialny za grupowe zachowanie przeciwników AI, dzięki czemu współpracują ze sobą w realistyczny i zaskakujący sposób. Doświadcz emocjonujących starć, w których potwory dostosowują swoje zachowanie do twojego stylu walki i nie daj się tak łatwo pokonać. Będziesz zmuszony reagować na podstępne zagrywki przeciwników, wciągać wrogów w zasadzki, wykorzystując swój spryt oraz zmieniać swoją taktykę w zależności od sytuacji, a to wszystko dzięki stworzonemu od podstaw nowatorskiemu silnikowi Gaia. Twórcy na swojej Steamowej karcie piszą również tak. Gra nie jest tak wymagająca jak inne tytuły Souls-like, aby mogli się przy niej dobrze bawić zarówno wytrawni weterani gatunku, jak i nowi gracze. A jeśli będziesz potrzebować wsparcia, zawsze możesz wezwać na pomoc przyjaciół. Musisz ich jedynie posiadać. Nie no, to sobie akurat sam dodałem, ale przeglądając jeszcze raz trailer, zauważyłem kilka inspiracji. Mianowicie inventory mocno wzorowane jest na tym z Assassin's Creed Odyssey albo menu rozwoju postaci ewidentnie na Skyrimie czy Assassin's Creed Valhalla. Widać, że tytuł jest brutalny, a kończyny latają po całej mapie. Będzie jeszcze kooperacja oczywiście. Według mnie tytuł zapowiada się serio bardzo fajnie i mam nadzieję, że okaże się kolejnym polskim sukcesem. Premiera planowana jest na początek przyszłego Roku. Jakiś czas temu Sony postanowiło wypuszczać swoje ekskluzywne hity na komputery osobiste. Dzieckiem tej oto decyzji było Horizon Zero Dawn. Jeśli gra już jest na PC-tach, to o wiele łatwiej robi się do niej modyfikacje. Tak oto na kanale Digital Dreams pojawił się materiał, który ulepsza graficznie i tak piękne już Horizon Zero Dawn. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Ciężko w ogóle byłoby sobie to odpalić na komputerze. Twórca materiału działa na 3090, więc jest to potężny sprzęt. Ciekawe, czy kolejna część Forbidden West będzie ładniejsza niż to, co teraz widzimy na ekranie. Wydaje mi się, że tak. Swoją drogą, jakiś czas temu pojawiły się plotki mówiące, że kolejny Horizon Forbidden West będzie mieć premierę dopiero w 2022 roku. A jest to całkiem możliwe, bo God of War'a już jakoś udało im się przesunąć. W Red Dead Redemption 2 została odkryta potencjalna wskazówka dotycząca Grand Theft Auto 6. RDR 2 to wielka gra i pewnie wiele tajemnic zostanie przez kolejne lata nieodkrytych, ale tak, dokładnie w tym miejscu, obok CEO Colorado, znaleźć można misjonarza oraz jego list do niejakiego brata Rodolfo oraz kardynała Bianco. Całej sprawie przyjrzał się youtuber Strange Man i wysnuł teorię, o której warto posłuchać. Twierdzi on, że kardynałem może być Dan Houser, były scenarzysta Rockstar Games, a Rodolfem Sam Houser, czyli dyrektor kreatywny. Mówi on, że może jest to analogia na temat przyszłości studia i relacji z Take-Two. Czasami polityka i postępowanie kościoła nie jest tak czyste, jak być może chciałbyś, aby były. Według teorii jest to opis problemów Rockstara z Take-Two, opis tego, że zależy im bardziej na robieniu hajsu niż nowych gier. W dalszej części listu Dan Houser prosi brata o pozostanie w Kalifornii, czyli miejscu, w którym rozgrywa się GTA 5 i wsparcie dalszego rozwoju. Sam za to chciałby wyruszyć na wschód i zająć się tworzeniem kolejnej gry. YouTuber zwraca też uwagę na nazewnictwo. Mianowicie Blanco nosiła też nazwisko niejaka Griselda, która była narkotykową baronową w Miami. A Miami najpewniej będzie kolejnym obszarem w serii GTA. Polecam obejrzeć materiał Strangemana, jeśli chcecie bardziej zgłębić tę teorię.